A kuku, dzień dobry. Dziś mamy poniedziałek. Jestem trochę lepiej zaopatrzony w trunki. I lecimy. Co zaczyna się? Ledwie co przyjechałem. <laughs> Pierwsze kropelki już widać. Dobra, muszę tu trochę, kurde, ogarnąć temat. I zaczynam działać. Dobra, zużyję na to trzy listwy, kurde. Coś ten teges. To jest tylko po to, żeby ta wysokość podwyższyć trochę, żeby te dechy bezpośrednio tu na tych listwach leżały. Dobra. To tak może być. Ja widzę, ta strona jest tako brzydko. To ta uwalimy, a, a ta zostawimy, kurde, to fajno. Tak coś, nie? Czerwony pajączek szedł. Wiecie, ta, ta decha to już ma sinina w środku, nie? Jak oni takie coś sprzedali, a ja wtedy nie zauważyłem albo coś i założyłem takie coś, to wiadomo, że w tym miejscu najszybciej zgnije. Dlatego ta lajsta może też tak szybko szlak trafił. Znaczy się szybko, no piętnaście lat to już, to już trochę wytrzymała. No, wrzeszczo do metalu to się trochę ciężko żnie.
No i dobre. Damy na dół, damy to tak nawet. O tak coś. Dobra. Tu jeszcze też była śruba złamana w środku, dlatego to odciąłem. Teraz trzeba z góry to jakoś przymocować i pomalować. Świntuch. Dobra. Z góry przywala to na dwie śruby, kosz do kurde z tych listw i będzie dobre. Trzeba tylko to głębiej zrobić jeszcze, bo nie mam takich długich śrub. Znaczy mam, na pewno mam, ale nie chce mi się już szukać. W zasadzie to się nie, nie powinno przewrócić, bo jak na tym deski będą leżeć, to nie powinno się przewrócić, ale, ale nie wiadomo. Ciekawe, czy takie wiertło tu wlezie. Wlezie jeszcze. Ale jajo. Powinna ta łeb z tej śruby się tam wciągnąć, nie?
Będzie. Dobra, już to maluję i zakładam ta pierwszą, bo zaraz będzie kurde padać. Gorsze jest to, że jak zacznie padać, to będzie grubo. Świnia musi wlecieć do tego Marsu. Nie ma lekko z tym wszystkim go nową. Te naklejeczki, wszędzie te cholerne naklejeczki. Dobra. Coś ten teges. Jeszcze no patrzymy, jak ja tu wyglądam z poziomem. Jest trochę poniżej, to dobrze. To jest elegancko. Ciężko się to pierństwo wyciąga. No jeszcze ten Bosch musi podpracować trochę nad tym wszystkim. dwieście lot. Świnia. Ja wiedział, że to będzie kurde nie bardzo. Też niech ten mały będzie.
Dobra. To się już nie przewróci. I o to my walczyli. Muszę się jakieś miejsce do siedzenia zrobić, kurde. Nie zaczął robić, aż go nogi bolą, kurde. Ale to dobrze, że to było jakiś czas otwarte. To powiem wam, przynajmniej się, kurde, wyschło to wszystko. Dziurę zakitujemy, bo tam, kurde, z góry przez ta szczelina się może woda dostać. Ale nic się od tego nie zawali. Dobra. Jadymy z tym drugim. Już tak nie umiem się tu wygramocić, za mało miejsca tu mam. Mam jakaś tu, żeby dwie śruby dać. Już trzy mi się nie chce dawać. A, na lewych.
Tak patrzę na taką długość. Szybko zmiana zdania. Domy na środku też jeszcze jedna. Prawie to kurde taki sękol brzydki jest. Ale ominiemy go. Na dole też sękol, kurde. O, ten pier. Przeszło. Wiem, wiem, sto razy zmienią te te. Ale mi zależy na tym, żeby jak najszybciej. Właśnie o to chodzi. Ta pierwsza lajsta zrobić. Tu z przodu. Bo jak będzie, będzie zacinać, to nieładnie, a już deszcz słychać. Słychać go? Już go słychać, kurde. Jaki kurde flek. O. Flek, czyli plama. Zawsze walka z czasem, kurde. Nigdy nie można tego na spokojnie, kurde, ogarnąć. Bo zawsze coś. No.
Aha. W tym mieście Paderborn. Nie wiem, nie patrzyłem jeszcze, bo nawet nie miałem czasu. A tam ponoć grube szkody są z tego. Z tego kurde deszczu. Jakieś tam ludziom zabronili z domów wychodzić i coś, te, coś w tym rodzaju, bo tam dachówki mogą spadać na łby. Także Paderborn bardzo ucierpiało niby na tym. Tak w radiu gadają, jak w aucie się jedzie, ale czy to wszystko prawda jest, to też diabli wiedzą. Musiałbym to przeskenować na internecie. Na pewno filmy ludzie powstawiali. Ja już tu dzisiaj nikomu nie wierzę. Takie głupoty go dali ostatnie lata, że wiecie, zaufanie całkowicie zostało zatracone. Dobra. To by tak było. Tego śmierdziela trochę przytkamy. No jeden kawałek mam, drugi będzie podobnie zrobiony i zacznę od tamtej strony, gdzie zacino i będzie. No i teraz kurde na to i teraz na to wchodzą wchodzą dechy i jest ok. To się już nie zawali.